Dobra, siemanko wszystkim, z tej strony ja Find. Właśnie zbudowałem domek i teraz was oprowadzę po nim. Także lecimy.
Dół. Takie wejście. Szczerze mówiąc, nie podoba mi się. W ogóle mi się nie podoba. Będę to jeszcze zmieniać, ale na razie niech będzie. No tak. Tutaj piecyki poustawiałem. Tutaj coś przepalałem. No właśnie, cobblestone. No to tutaj mamy drzwi. Tutaj jest taka, wiecie, sala obrad. Sprawdzałem, czy się nagrywa. Nagrywa się. Sala obrad, wiecie, że siadacie tutaj i obgadujecie sprawę, nie? Wiecie, o co chodzi. To takie róże w rogu. Tutaj na enchant. Tutaj będą książki, tutaj enchant zaraz damy. Podoba mi się takie zejście, jakie zrobiłem. Może to nie jest ładne, ale podoba mi się. Tutaj dwa craftingi i tutaj taka, wiecie, dałem jakieś skrzynie. No tam poukładałem wszystko itp. Itd. I w sumie weźmiemy, nie pamiętam na razie gdzie co mam. I zrobimy sobie secik. Dokładnie tak. Robimy secik diamentowy. Cyk. I zostało nam jeszcze 17 diamentów. I jesteśmy już cali diamentowi. Zrobimy jeszcze mieczyk. Pyk. Dobra. I mamy mieczyk. Gdzie się wkładałem w sumie? Kilof chyba. O, dobra. To tutaj ułożymy to. Cyk. I zrobimy jeszcze... Tylko w sumie książki nie mam. Ale dobra, to zrobię zaraz. Cyk. To tylko jeden diament? Nie, dwa. Dwa są potrzebne. Ale widzicie, już jak mało mi tego wszystkiego zostało. 13 tylko diamentów, 42 żelaza miałem, półtorej staka. Zapominam zamykać drzwi, muszę mieć ten półpłytki tutaj, bo zapominam, serio. Dobra, ale ja tutaj chyba zasadziłem trzcinę w którymś z odcinków, dokładnie tak. I bierzemy tę trzcinę w sumie. Mam 40 skóry, więc będzie można zrobić już trochę książek. Ale w ogóle drewna prawie nie mam. Już zebrałem tutaj chyba tak, dobra. Dobra. Jeszcze wam nie pokazałem jednego pokoju w sumie tylko. Ale chcę zrobić ten enchanting tutaj.
O, stack dokładnie. Bierzemy wszystko na papier. Skórę mam tutaj. Zobaczymy, ile wyjdzie. No, 21. Okej, ale mamy jeszcze 19 skóry, więc okej. Dobra. Robimy enchant. Enchanting table. Książki włożymy tutaj sobie. I możemy położyć tutaj już. I cyk, mamy enchant, ale jeszcze nie chcę enchantować, bo mamy 28 poziom. Zacznę enchantować dopiero, jak będę miał 30 poziom. Dobra, z tego domu, znaczy z tego pokoju jestem chyba najmniej za... Najmniej... No nie wiem, co powiedzieć, bo jest 4:37 dokładnie, kiedy to nagrywam. To nie patrzymy na to. Tutaj takiego armor standa walnąłem. Tutaj taki alchemicki, wiecie, kącik. Nic nie ma w tych, nie, nic nie ma w tym. Tutaj taka, wiecie, kurde, taka szafka nocna, enchant, taka lampka nocna, łóżko. Ale jakoś to jeszcze, jakoś jeszcze te wszystkie zagospodaruję. Te pokoje. No ale już w sumie chyba wszystko, co miałem pokazać, to pokazałem. Nie wiem, czy coś jeszcze. Szczerze mówiąc. Nie miałem pomysłu w ogóle na oświetlenie. Na przykład tutaj takie zwisające lampiony dałem. Znaczy te takie lampy. I nie wiedziałem właśnie, nie wiedziałem, co mam zrobić. Wiecie, o co chodzi. Bo naprawdę, no nie wiem. Takie lampy, nawet szczerze nie podoba mi się chyba to też. Ale jakoś ten, no z tego pokoju, no najmniej mi się ten pokój po prostu podoba. Bo już nie wiedziałem, co mam tutaj dać. Dobra. No tutaj, no to nic nie ma, tak, no jest tylko enchant i tutaj będą po prostu książki. No tutaj też w sumie nic nie ma, jest tylko taki stół obradowy, 4 róże po rogach. Fajne tylko, jakbym grał na serwerze, to fajnie by było. No oczywiście będzie jakiś serwer dla widzów, myślę. Więc zostawcie łapkę i subskrybujcie, żeby wiedzieć kiedy będzie. Najprawdopodobniej będę tutaj jeszcze kopać się na dół, tak jakby takie wejście do kopalni, żeby tam było. Albo chyba, że gdzieś tutaj na przykład. No nie wiem, jeszcze pomyślę nad tym.
Tutaj taki ten. Dużo. W ogóle Creeper chyba trzy razy mi wybuchł, jak to budowałem, więc też nie fajnie. No ale te wejście, no nie podoba mi się. Strasznie mi się to nie podoba. No tak, wiecie, o co chodzi. No nie podoba mi się. Po prostu. Tutaj możecie zobaczyć, w jakiej okolicy mieszkam. Tam jest wioska. Tam jest wioska. Więc fajnie, bo możemy sobie wagonikiem villagerów tutaj doprowadzić i będziemy mieli tą farmę villagerów. Wiecie, o co chodzi. Tutaj jest jakaś taka wielka pustynia. Gdzieś tam jest jeszcze dalej wioska. O, tutaj mamy pszczoły, to super. Sobie będziemy mogli zrobić jakąś farmę pszczółek, farmę miodu. Tam gdzieś jest dalej wioska, jak byłem kopać drewno. No w sumie to tyle chyba. W sumie to tyle. Kod find w sklepie Fortnite'owym. No i tyle. Dzięki za oglądanie. I cześć.